Jestem właśnie w tej części rezerwatu Kozie Góry, w której znajdują się te najstarsze dęby. No, powiem wam, że robią wrażenie. Nie są fotogeniczne, źle, nie to chciałem powiedzieć. Są trudne do sfotografowania, bo nie stoją tak oddzielnie, tylko prawda, jest to gęsty las. Ale jeśli im się przyjrzeć, to naprawdę są niesamowite. Zobaczcie. Spróbuję to jakoś sfotografować. Wystarczy pomyśleć, że są starsze od jakiegokolwiek człowieka żyjącego na ziemi. Słuchaj, tutaj oprócz mnie jeszcze jakaś rodzina idzie szlakiem. Dziecko udaje kukułkę. To akurat była sosna, ale też bardzo stara. A tu coraz, coraz grubsze dęby. Niesamowite. Z takimi dziuplami. A dzieci bywają wkurzające, choćby dlatego, że hałasują.